Biało-czerwoni po zdobyciu kompletu punktów w Chinach przenoszą się do Stanów Zjednoczonych. Drugi turniej biało-czerwoni rozpoczną od starcia z Włochami. Transmisja z Chicago w środę od 19 w Polsat Sport 1. Cage Warriors wraca do Manchesteru z galą z cyklu Unplugged.
To jest godne podziwu.
Usłyszymy każdy cios oraz każdą podpowiedź z narożnika. Cage Warriors 190 na żywo z polskim komentarzem. Piątek 18 w Polsat Sport Fight.
Ale ciężkie chwile przeżywa.
To jest szybko.
Jedna z najstarszych polskich organizacji wraca z wyjątkowym wydarzeniem łączącym MMA i K1. To będzie wieczór pełen fajterskich emocji. TFL 34 na żywo. Sobota 19 w Polsat Sport Fight. Niepokonany mistrz wagi piórkowej Ilia Topuria idzie po złoto dywizji lekkiej. Czy Charles Oliveira, najlepszy finisher w historii organizacji, znajdzie sposób, by go zatrzymać? Ponadto Pantoja kontra Kara France o pas wagi muszej.
To będzie największe wyzwanie w jego karierze.
Na żywo z Las Vegas, UFC 317, sobota w nocy, w Polsat Sport 2.
Panie i panowie, przed nami kolejny zawodowy pojedynek tego wieczoru. Będzie to walka zakontraktowana w limicie kategorii Cruiser. A w tym pojedynku rywalizować będą w narożniku niebieskim.